Jesteśmy na sesji zdjęciowej finalistek konkursu Miss Polonia dwa tysiące szesnaście. Dziś najpiękniejsze kobiety w Polsce zaprezentują się przed obiektywem Malwiny Sulimy. Konkurs Miss Polonia to najbardziej prestiżowy i najstarszy konkurs piękności w Polsce i na świecie. Jego pierwsza edycja odbyła się w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. W tym roku poznamy kolejną zwyciężczynię konkursu Miss Polonia, która będzie reprezentowała nasz kraj na międzynarodowych wyborach Miss Universe.
Cześć, jesteśmy dzisiaj na planie zdjęciowym Miss Polonia. Będziemy robić oficjalne zdjęcia dziewczyn. Będziemy skupiać się na tym, żeby były sobą. Zależy nam na tym, żeby dziewczyny wyszły naturalnie, pięknie i świeżo.
To będzie sesja w strojach kąpielowych, także zaczniemy się przebierać, mierzyć i rozpoczynamy pracę. Miss Polonia przede wszystkim musi być idealistką. Mam sprecyzowane konkretnie cele i chciałabym przede wszystkim pomagać innym, ponieważ jestem lekarzem dentystą, także dlatego wzięłam udział. Myślę, że jestem odpowiednią kandydatką na to miejsce.
Bardzo się cieszę, że po raz kolejny firma Delia Cosmetics może współpracować z agencją Ego Art. Tym razem współpracujemy przy przygotowywaniu dziewcząt do finałów Miss Polonia dwa tysiące szesnaście. Marka Delia Cosmetics i Cameleo są odpowiedzialne za make-upy i fryzury dziewcząt.
Brałam już udział w e, konkursie Miss Polonia Województwa Łódzkiego, w którym zostałam pierwszą wicemiss Polonia Województwa Łódzkiego e, i w międzynarodowym konkursie Miss Model of the World e, w poprzednim roku, gdzie weszłam do top dziesięć i dostałam tytuł Miss Model of Best Skin. Wzięłam udział w konkursie Miss Polonia, żeby przeżyć wspaniałą przygodę, wziąć udział we wszystkich wydarzeniach, które się z tym wiążą, czyli sesjach zdjęciowych, zgrupowaniu przed finałem konkursu. Jest to wspaniała okazja, żeby poznać ludzi, poznać nowe dziewczyny, nawiązać przyjaźnie. Dlatego polecam wszystkim dziewczynom, które chciałyby w przyszłości wziąć udział w takim konkursie.